Siemaneczko, z tej strony shibaminecraft, a dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tajnym kanale na YouTubie. Widzowie, to jest mój kanał, taki no, ma już z dwa lata. Mało kto wie o tym kanale w ogóle, ale mam nawet spore wyświetlenia, jak na takie, taki mały yy, tyle słów, miał nawet sporo wyświetleń. Pierwszy film na, mo-, na, na tym kanale zdobył ponad sto czterdzieści trzy wyświetlenia, także to jest sporo. Następny film, pięćdziesiąt dwa tysiące dwa, yy, wyświetlenia i następny dwieście dwadzieścia osiem yy, wyświetleń. Tak to wygląda, widzowie, no tak to wygląda. A jak, to, a jak te filmy wyglądały? No, to sam cringe jest po prostu i tyle wam mogę powiedzieć. Sam cringe. Nie ma co oglądać w ogóle nawet. Jeśli ktoś chce, to macie linka w opisie, możecie sobie wejść na ten kanał i zasubskrybować. I może kiedyś powrócę na ten kanał, jakby uzyskam maila.
Siemaneczko, z tej strony shibaminecraft, a dzisiaj zwiastun kanału to jest, a na tym kanale się będzie znajdować oczywiście Minecraft, yy, różne survivale, mody jakieś, będzie bardzo fajnie, także subskrybujcie i, i, i lajkujcie.
<laughs> Wtedy wrócę.
No i bardziej mi będzie miło właśnie tym.
I głos w ogóle miałem.
Co, wyczekujcie na, na kolejne filmy na tym kanale. Pierwszy się pojawi już niebawem. Mm, w ogóle live'y będą, pra- yy, nie wiem kiedy będą, co- może co, co, co tydzień możemy być.
<clears throat> To jeszcze na starym komputerze natykałem. Także tutaj ten. Jakbyście byście chcieli, żebym powrócił na, na ten kanał, no to zostawcie tutaj z dwadzieścia łapek w górę i powracam na ten kanał i odzyskuję maila. Postaram się odzyskać. Pamiętajcie, pamiętajcie maila i hasło w ogóle. I zasubskrybujcie ten kanał, co teraz oglądacie ten film. Zasubskrybujcie tamten kanał, co teraz re-, reagowałem i wam pokazywałem tajny kanał mój, który ukrywałem. Znaczy nie ukrywałem, ale kiedyś pokazywałem, znaczy promowałem ten kanał. Na, na tym, co teraz oglądacie kanale, ale promowałem go. I miałem wtedy aktywność słab-, dobrą na, na YouTubie. No. Nie wiem czemu od, poszedłem z, z tamtego kanału, nie wiem dlaczego, bo były s-, dobre przyrosty na, na ten kanał, jak na taki kanał. Może sto wyświetleń na takie, czy prawie sto wyświetleń na taki kanał, który ma dwadzieścia sześć subów, to jest nawet sporo i nowych widzów w ogóle. Jakbym tak więcej tego robił i zmo-, i montował i tam inne, to wtedy jeszcze w ogóle nie montowałem. W O B S-ie klikałem, y, przyciski, miałem ustawione i no, jakbym tak postarał się, to mógłbym znaleźć wam kanał. Także subskrybujcie te, yy, ten kanał i się widzimy w następnym odcinku, ale już wtedy będzie mocny odcinek, także pamiętajcie, no mocny odcinek będzie za niedługo. Także no za parę dni będzie ten mocny odcinek. Pozdro.